Wielkiej miłości na męki srogie, bez wszej litości. Na męki srogie, bez wszej
Staszek, dobrze fotografii?
Panie, on nas smutką łzy, Tobie mu swe cierpienie, bo serce z bólu drży. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi, Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała.
Gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta, do wiadomego człowieka i powiedzcie mu, nauczyciel kazał powiedzieć, czas mój jest bliski, u ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami. Uczniowie zrobili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał go i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Ze cmentarza. Dziękujemy parafianom z Kamieńczyka i Świśka.
Twym przyjacielem, pieśń chwały Jego, śpiewaj swym Noem, On twoim Ojcem, On przyjacielem. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych pragów stąpi czas. To dla zmysłów niepojęte.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie, gdy wielka rzesza była z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego ludu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają nic do jedzenia. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, ustaną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli mu uczniowie: skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebu? Odpowiedzieli: siedem. I rozkazał ludowi usiąść na ziemi, a wziąwszy te siedem chlebów, dzięki uczynił i połamał je i dał uczniom, aby je rozdzielali ludowi.
Głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie.
Tchnij w nas, Panie, Twojego ducha miłości i swojej dobroci doprowadź do jedności wszystkich, których posilasz jednym chlebem niebieskim, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Rana za rana, kochajmy Pana, kochajmy Pana. Ogienie i Twoje przed Nim, Wehikuła. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym Boskim Sakramencie. Ile minut w godzinie, a godzin wieczności, tylekroć bądź pochwalon, Jezu ma miłości. Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym Boskim Sakramencie.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus opowiedział faryzeuszom tę przypowieść. Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. W porze uczty posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko gotowe. Wtedy wszyscy zaczęli się jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: kupiłem pole, muszę wyjść i obejrzeć je. Proszę cię, miej mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: kupiłem pięć par wołów, idę je wypróbować. Proszę cię, miej mnie za wymówionego. Jeszcze inny rzekł: ożeniłem się i dlatego przyjść nie mogę. Sługa powróciwszy oznajmił to swojemu panu. Wtedy pan rozgniewał się i nakazał słudze: wyjdź co prędzej na ulicę i zaułki, prowadź tu ubogich, niewidomych i chromych.
Spodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie.
Od nagłej, niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, spraw, abyśmy żyjąc rozsądnie, pobożnie i sprawiedliwie, zasłużyli na przyjęcie chwili naszej śmierci Najświętszego Sakramentu Ciała i Krwi Pana naszego Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Bóg zapłać naszym strażakom za piękny ołtarz, trzeci z kolei naszej procesji, obraz świętego Floriana niech nam zawsze towarzyszy, szczególnie towarzyszy naszym strażakom. Bóg zapłać.
Bądź
Wędrowców przez ziemię, dla tych, co dotąd przy Tobie wytrwali. A Twego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował.
Chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywym chlebie nasz, w tym sakramencie.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus powiedział swoim uczniom: Ja jestem krzewem winnym, wy zaś latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie, i zbiera się ją i wrzuca do ognia i płonie. Jeżeli we mnie trwać nie będziecie, a słowa moje w was, poproście o cokolwiek chcecie, a to się wam spełni.
My grzeszni Ciebie, Boże, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Wszystkim za udział w dzisiejszej pięknej uroczystości. Najpierw tym, którzy budowali cztery ołtarze, jeszcze raz je wymienię. Pierwszy ołtarz przy cmentarzu, parafianie z Kamieńczyka i Świnek. Drugi ołtarz przy domu państwa Malinowskich z pomocą parafian z Orla nad jeziorem. Trzeci ołtarz przy figurze nasi strażacy z Orla. I czwarty obraz przy dzwonnicy, jak Jezus, parafianie z Świnka, jak Jezus naucza ludzi z łodzi. Tak pasuje nad jezioro. Wszystkie piękne ołtarze, można powiedzieć, za pracę i poświęcenie czasu poświęconego rana nawet wieczorem. Szczególne podziękowanie kierujemy także do wszystkich za udział w procesji, posłom sztandarowym O S P Orli O S P Rydz, myśliwym z Orla, całej artyście, a więc niosącym feretrony, różaniec, chorągwie, dzieciom niosącym kwiatki, lektorkom, ministrantom, panu organiście Dawidowi, panu Zwiastunowi i panu Krzysztofowi. Bóg zapłać. Dziś
Amen.